Właśnie znajduję się pod budynkiem Muzeum Sztuki Nowoczesnej, a w tym miejscu powstaje nowy plac centralny, czyli plac Defilad kiedyś, ale teraz zupełnie nowa przestrzeń. Jak wygląda teraz ta inwestycja we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Warszawskie Inwestycje.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji, tutaj prosto z nadplacu centralnego, gdzie opowiem i o nim, i o ulicy Złotej, i o ulicy Zgoda, i o Muzeum Sztuki Nowoczesnej, pokażę, jak wygląda w środku, jak wygląda to kino, pokażę również, co się dzieje na budowie T R Warszawa, w skrócie wszystko, co się dzieje w bardzo ścisłym centrum Warszawy. Więc usiądźcie wygodnie i zaczynamy od placu centralnego, gdzie prace trwają i to już od dłuższego czasu, bo od zeszłego roku. Natomiast budowa tutaj ma się zakończyć najprawdopodobniej jeszcze do końca tego roku, jeżeli chodzi o oddanie do użytku tej części dla pieszych. No i jak to właściwie będzie wyglądać? Jest to oczywiście główne założenie, jeżeli chodzi o za-, tą inwestycję, a mianowicie przywrócenie układu drogowego sprzed budowy Pałacu Kultury i Nauki. W skrócie tego wszystkiego, co w tym miejscu było jeszcze przed wojną, no i po wojnie, zanim zostało to wszystko zrównane z ziemią. Co ważne, w tym miejscu, e, będzie właśnie stary układ drogowy. W miejscach, gdzie kiedyś były drogi, będą aktualnie się przemieszczać piesi, rowerzyści i inne osoby. E, samochody oczywiście tylko i wyłącznie uprzywilejowane będą mogły wjechać na sam plac centralny, a w miejscach, gdzie kiedyś były budynki, będą się znajdować teraz przestrzenie zielone. No oczywiście będą też wejścia do samych kamienic, czyli do tych przestrzeni zielonych i dalej będą też studnie, które będą zupełnie inaczej wyglądać. Więc w skrócie mniej więcej macie zarysowane, jak to wszystko będzie wyglądać. Drzew trochę też będzie oczywiście znajdować się wzdłuż samego placu centralnego, bo na samym placu tego elementu zielonego będzie najwięcej w formie trawy i w formie bylin, krzewów i tak dalej. Natomiast dużego, dużych elementów, jeżeli chodzi o drzewa, one będą się znajdować po lewej i po prawej stronie. Po prawej stronie one już się w niektórych miejscach znajdują przy samym Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Również oczywiście w przyszłości to się połączy z T R Warszawa, który będzie powstawać etapami chyba do końca tej dekady, idąc dobrym tokiem myślenia. Natomiast jak dokładnie to wygląda, patrząc z bliska, jeżeli chodzi o całą tą inwestycję, zerknijmy sobie na to prosto z placu budowy. Przenosimy się tutaj na dół, widzimy tam dalej rondo i metro centrum i w tym miejscu widzimy już układ nowy. Też zwróćcie uwagę, że aktualnie plac budowy się przesunął i prace są realizowane nawet pod samym budynkiem Pałacu Kultury i Nauki i tam faktycznie stara nawierzchnia jest aktualnie zrywana i powstaje nowa. Oczywiście wszystkie elementy, jeżeli chodzi o kamienicę i to, co się znajdowało tutaj wcześniej, zostały zasypane. Nowe rozbiorniki retencyjne musiały powstać.
A na tym wszystkim widzimy aktualną zasypkę i już nowe krawężniki, które nam mniej więcej wytyczają właśnie układ tych przedwojennych ulic, więc to one już w tym miejscu się pojawiają. Oczywiście wszystkie studzienki w tym miejscu mniej więcej są już poukładane w docelowej lokalizacji. To jest oczywiście całe odwodnienie i też inne instalacje podziemne, które w tym miejscu się oczywiście znajdują. Nie mamy jeszcze w żadnym miejscu nowej docelowej nawierzchni, ale mamy już mniej więcej zarysowany cały układ, jeżeli chodzi o, znaczy część układu, jeżeli chodzi o poszczególne krawężniki. Tu dalej z kolei możemy zobaczyć sam tunel ulicy Złotej, który jest jeszcze likwidowany na tym odcinku. Na tej pochylni będzie się znajdować końcowy fragment placu centralnego, który się po prostu połączy z ulicą Marszałkowską. W tym miejscu widzimy zasypkę, tutaj w tej części czarnej widzimy dokładnie, że było prze-, był sam wjazd do, do tunelu, a tutaj po prawej stronie znajduje się podstacja, czy tutaj jest tramfostacja, no zasilanie dla tej części Warszawy i tam faktycznie do tej przestrzeni musi być zachowane dojście, bo po prostu się znajduje pod ziemią. To jest też dobra informacja, bo dzięki temu nie ma budynku na ziemią, tylko jest pod ziemią, więc trochę przestrzeni jest zagospodarowanej dzięki temu również na górze. Tymczasem w tym miejscu, po drugiej stronie, jeżeli chodzi o wylot z tunelu ulicy Złotej, trwają prace oczywiście, jeżeli chodzi o całkowite wyburzenie tego wylotu. Natomiast w tym miejscu trwa likwidacja, właściwie już całkowicie został zlikwidowany parking. Parking w tym miejscu, który jeszcze do niedawna funkcjonował, ale Z D M oczywiście się nim zaopiekował i już od miesiąca nie ma na nim samochodów, jak i również na dalszym odcinku, jeżeli chodzi o przebudowę ulicy Złotej i Zgoda. No i tutaj aktualnie właściwie parkowanie całkowicie umarło, tu właśnie nie ma żadnych miejsc parkingowych, no pomijając jakieś tutaj poszczególne w tym miejscu, jeżeli chodzi o ten fragment ulicy Złotej, bo dojazd do posesji jakiś mimo wszystko musi być tutaj zachowany i w jakimś stopniu oczywiście on tutaj cały czas jest. Oczywiście po przebudowie całego kwartału, jeżeli chodzi o Złotą i Zgodę, ten ruch samochodowy w tym miejscu całkowicie będzie zamknięty, podobnie jak na Chmielnej, nawet bardziej niż na Placu Pięciu Rogów, bo przez Plac Pięciu Rogów w teorii mieszkańcy mogą przejechać. Tutaj właściwie tej możliwości nawet dla mieszkańców nie będzie, bo tu nie będzie żadnych miejsc parkingowych w okolicy, więc de facto po prostu nie będzie dokąd jechać. Oczywiście dojazd do posesji w celu wyjęcia jakichś większych bagaży będzie w jakiś sposób zrobiony, ale raczej nie będzie to zbyt komfortowa sytuacja, bo po prostu w tym miejscu będzie całkiem dosyć duży ruch miejski, bo tu powstaje zupełnie nowy plac miejski, a w tym miejscu, gdzie znajduje się ten aktualnie otwór, e, gdzie aktualnie jeszcze jest likwidowana w tym miejscu stara kładka wzdłuż samego pasażu Wiecha, będzie się znajdować teraz nowa fontanna. Na dalszym odcinku będzie oczywiście mnóstwo nowych drzew, nowy plac, e, krzewy, byliny i tak dalej. Natomiast w tym miejscu trwa likwidacja jeszcze tej kładki. Jak widzicie, w tym momencie, jak nagrywałem te ujęcie, jeszcze prace tutaj nie były realizowane o tej godzinie, bo była przerwa, ale kilka godzin później, kiedy nagrywałem kolejny odcinek, jeżeli chodzi o przebudowę ulicy Złotej i Zgoda, za chwilę zobaczycie, jak ten odcinek był już faktycznie wyburzony ciężkim sprzętem, więc faktycznie te prace cały czas są realizowane. To nie jest tak, że jak latam, to właściwie place budowy zamierają, chociaż zazwyczaj tak to wygląda na moich materiałach.
Ja po prostu staram się nagrywać te wszystkie inwestycje wtedy, kiedy jest tak najmniej osób na budowie, bo dzięki temu mogę robić bliższe ujęcia. No, bo tutaj bym w tym momencie po prostu nie, nie zleciał aż tak nisko, żebyście to zobaczyli z pierwszej ręki. Tymczasem w tym miejscu możecie już zaobserwować właśnie, jak trwają prace, jeżeli chodzi o wyburzenie tej, tego ostatniego elementu, jeżeli chodzi o kładkę. Jest to kluczowy element, bo po prostu w tym miejscu trzeba zrobić całą nową sadzawkę, ale na razie trwają prace, jeżeli chodzi o likwidację samego tunelu i do, dopiero kiedy ten tunel zostanie całkowicie zasypany, całkowicie ten tunel będzie wyrównany, jeżeli chodzi o przestrzeń. Do tego momentu prace, jeżeli chodzi o budowę nowej ulicy Złotej, nie rozpoczną się w pełnym zakresie. Tymczasem w tym miejscu widzimy, że już plac centralny niedługo zacznie się powoli już nawet łączyć z ulicą Marszałkowską, bo tu właściwie zasypka tunelu ulicy Złotej, właściwie tego wylotu od tej strony jest prawie całkowicie gotowa. Pomijając jedną ścianę, która właśnie jest niezbędna do, do samej... Mm, samej części, jeżeli chodzi o to, o właśnie o te podzespoły elektryczne, które tutaj się znajdują. W sensie, dajcie mi znać w komentarzach, co dokładnie się tutaj znajduje, bo ja po prostu nie jestem sobie w stanie przypomnieć, jaka pod, bo to nie jest podstacja tramwajowa, tylko to jest inny budynek, jeżeli chodzi o zasilanie tej części Warszawy, który w tym miejscu po prostu jest. Wydaje mi się, że to jest stacja elektroenergetyczna e, Pałac, ale mogę się mylić. Tymczasem w tym miejscu widzimy Muzeum Sztuki Nowoczesnej od drugiej strony, gdzie jak widzicie pojawiły się już pierwsze drzewa, a tu powstaje powoli T R Warszawa. Powstaje powoli, bo jest on podzielony właściwie na cztery etapy. Pierwszy etap aktualnie już jest realizowany, czyli oczywiście prace archeologiczne, które oczywiście muszą być w tym miejscu wykonane. Dopiero po zakończeniu prac archeologicznych na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpocznie się budowa samego T R-u. T R jest, jeżeli chodzi o samą budowę, podzielony na mniej więcej trzy etapy, pomijając to, co aktualnie w tym miejscu jest realizowane. Najpierw w pierwszym etapie powstanie cała część podziemna, później cała część nadziemna, a na samym końcu wykończenie pozostałych elementów, jeżeli chodzi o teren dookoła T R-u i w sam T R. To trochę jest długa inwestycja. No, oczywiście chodzi o to, że finansowanie w ten sposób można lepiej rozłożyć, jeżeli chodzi o budowę całej tej inwestycji i dlatego też ta budowa jest tak podzielona, żeby po prostu udało się ją zrealizować etapami. Nie wiemy na razie, kiedy będą realizowane kolejne etapy. Ma być to płynnie realizowane, jeżeli chodzi o przechodzenie z etapu na etap. Niemniej patrząc na to, jak to idzie, jeżeli chodzi o tą budowę, mogę stwierdzić, że może na koniec tej dekady T R Warszawa w tym miejscu już będzie funkcjonować ten teatr. No faktycznie się przyda, będzie bardzo nowoczesny, będzie mieć nawet część jedną e, salę, e, która będzie otwierana na, na sam plac centralny w tym miejscu, więc on bardzo dobrze się połączy z tym miejscem, które właśnie w tym miejscu widzicie. Natomiast no, budowa jest odkładana po prostu w związku z tym, że nie ma jeszcze finansowania, a sama część podziemna, która będzie budowana w pierwszym etapie, to oczywiście całe zaplecze, jeżeli chodzi o, o teatr wraz z miejscami parkingowymi, parkingiem podziemnym, no i oczywiście z połączeniem z Muzeum Sztuki Nowoczesnej, bo T R Warszawa i Muzeum Sztuki Nowoczesnej to właściwie jedność. Tak jak teraz mamy aktualnie ten biały kloc, który się znajduje po prawej stronie na tym ujęciu, tak po lewej stronie będzie się znajdować czarny kloc, który będzie właśnie T R Warszawa. Te dwa budynki będą właściwie stanowić jedność, jeżeli chodzi o część podziemną, bo właśnie z T R Warszawa będzie wjazd do Muzeum Sztuki Nowoczesnej, jeżeli chodzi o przestrzenie magazynowe. I przestrzenie magazynowe będą się łączyć tutaj właśnie z budynkiem, w którym właśnie znajdujemy się, czyli M S N M, z tą windą. Ta winda jest ogromna, to jest winda towarowa. Nie wiem, jaki jest mały dźwig, bo nie udało mi się tego dowiedzieć na tej konferencji prasowej, ale może na kolejnym razem, jak tutaj się pojawię, wam to powiem. Tu oczywiście będzie się znajdować na dole recepcja w Muzeum Sztuki Nowoczesnej wraz oczywiście z kawiarnią, a tymi schodami będziemy wchodzić na poszczególne piętra i zwiedzać kolejne wystawy. Same muzeum po części ma być otwarte, ma być przestrzenią miejską otwartą na mieszkańców, więc nie wszystko w tym miejscu będzie płatne i zobaczymy, jak to ostatecznie de facto wyjdzie. No i tu też oczywiście więcej tej przestrzeni dla mieszkańców się znajduje. Gdzie dokładnie co będzie się znajdować, czyli gdzie będzie ta kawiarnia, gdzie będzie ta recepcja, wam nie powiem, bo po prostu patrząc na wykończenie nie jestem w stanie aktualnie właściwie stwierdzić, co dokładnie będzie się gdzie znajdować. Niemniej powiem wam, że naprawdę ten muzeum ze środka wygląda całkiem ciekawie, a biorąc pod uwagę, że najprawdopodobniej na przestrzeni najbliższych dwóch tygodni będę mieć jeszcze okazję tutaj wejść i zobaczyć, jak to wszystko wygląda na całym zakresie, to oczywiście film z tego będzie i będziecie mogli samemu stwierdzić, czy ten biały kloc jest takim białym, bezsensownym klocem, czy jednak jest to całkiem ciekawa, nowoczesna wizja e, przyszłości, która w tym miejscu po prostu się znajduje. To, co właściwie architekt chciał w ten sposób przekazać, mogliście zobaczyć na filmie z, konsult- z konferencji prasowej właśnie z Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Natomiast, no co ja mogę powiedzieć, całkiem ciekawie ten budynek się prezentuje, a w połączeniu właśnie z T R Warszawa będzie mieć połączenie podziemne również z nawierzchnią, z, z powierzchnią, bo po prostu zjazd, który się znajduje po prawej stronie do parkingu podziemnego T R Warszawa, będzie połączony z, par-, z częścią podziemną, jeżeli chodzi o pomieszczenia magazynowe właśnie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Więc aktualnie M S N nie jest połączony podziemnie z powierzchnią. Tymczasem w tym miejscu możemy zobaczyć, że pawilon budowy drugiej linii metra, jeżeli chodzi o odcinek centralny, już całkowicie zniknął. Więc można w teorii powiedzieć, że budowa metra się zakończyła. No przynajmniej jeżeli chodzi o ten centralny odcinek w końcu po tych ładnych kilkunastu latach. Tymczasem w tym miejscu możecie zobaczyć, jak prezentuje się same kino. Kino, które znajduje się w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Wchodzi się przez tą wieżę ciśnień, która się znajduje przy samym budynku i powiem wam, że całkiem ładnie się prezentuje. Fotele są w miarę wygodne, bo oczywiście nie będę mówić, że nie usiadłem, razem z Sukutem usiedliśmy, sprawdziliśmy, jak się na nich siedzi. Kino się znajduje na poziomie minus jeden i minus dwa. Schodzi właśnie, właśnie tą wieżą ciśnień na poziom minus jeden. Jest i również winda, więc można tutaj na spokojnie dojechać. No i pachnie to oczywiście wszystko nowością i zupełnie inaczej to kino wygląda niż zazwyczaj. Głównie jeżeli chodzi o to oświetlenie i tak jest zrobiony po prostu sufit i ściany. Natomiast ciekawostką jest to, że oczywiście to jest wszystko zupełnie nowe, jeszcze nieużywane, jeszcze nie śmigane i w tym miejscu znajduje się jeszcze zafoliowany cały projektor, który oczywiście w tym miejscu jeszcze nie funkcjonował. Niemniej czekam na jakieś seanse. Oczywiście wiadomo, że do tego kina raczej nie będzie płatnych wejściówek, bo jak już wejdziemy do kina, to po prostu będzie kino chyba. Chociaż zresztą zobaczymy, jak ostatecznie to wszystko w tym miejscu wyjdzie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Bo do kina się wchodzi z zewnątrz, więc nie wchodzi się przez sam budynek Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ale pewnie ze środka też da się jakoś tam dostać. Tymczasem w tym miejscu jest właśnie ta pochylnia do tej części podziemnej, która będzie realizowana w pierwszym etapie T R Warszawa.
No i to zobaczymy oczywiście, jak to będzie realizowane. No to połączenie T R-u Warszawa z Muzeum Sztuki Nowoczesnej, powiem wam, że ciekawie wygląda, tylko trochę szkoda, że aktualnie przez to M S N będzie tracić na tym, że po prostu tego połączenia nie będzie. A zanim to się skończy wszystko budować, to właściwie no, tego czasu naprawdę jeszcze dosyć dużo upłynie. Głównie jeżeli chodzi o te finansowanie, ale również też o inne etapy. Tymczasem to był tyle z tego materiału. Jeżeli taki film z nowego Centrum Warszawy, jeżeli chodzi o Plac Centralny, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, T R Warszawa i po części tu na ulicy Złotej wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Ten świetlik jest nad tymi schodami dużymi, które tam się oczywiście znajdują. No i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Ten film jest z października, z września dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc poprzedniego miesiąca. I kolejny film z przebudowy Placu Centralnego i całego tego terenu w tym miejscu pojawi się za dwa miesiące, licząc, że był właśnie teraz wrzesień, czyli oczywiście w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego. A jeżeli jesteście ciekawi, co się dzieje na ulicy Złotej i Zgoda, na ulicy Chmielnej, na pla-, na budowie parkingu pod Placem Powstańców Warszawy, bo tam aktualnie została oddana do użytku przejezdność i na innych elementach, jeżeli chodzi o nowe Centrum Warszawy, to o tym wszystkim niedługo będą jeszcze poszczególne filmy, również jeżeli chodzi o przebudowę ulicy Złotej i Zgoda, żebyście zobaczyli, jak cały ten plac budowy wygląda i jak cała ta przestrzeń została w tym momencie zakorkowana. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!